Dzisiaj przygotujemy łopatkę na trudne czasy. Kroję mięso na plastry grubości około dwóch centymetrów. Następnie pokroję je w paski, a teraz już w taką ładną, dużą kostkę. O właśnie, coś takiego. Rozkładam pokrojoną łopatkę i przyprawiam solą. Przyprawię ją dokładnie, natrę tą solą mięso i zostawię na dwanaście godzin, może nawet troszeczkę dłużej. Jeśli masz delikatne dłonie, polecam założyć rękawiczki, bo może troszkę szczypać. Mięso przekładam do miski, przykrywam folią spożywczą i do lodówki na te dwanaście godzin. A teraz sprawdzimy, ile jest mięsa w mięsie, czyli jak dużo puści wody. I okazuje się, że nic, więc dobre mięsko. Zanim mięso pójdzie do słoików, przyprawiam majerankiem. Papryka czerwona słodka, bardzo lubię, więc daję. I czosnek suszony, miks różnych czosnków. Dlatego suszony, bo świeży nie zawsze jest pewny. Może być lekko popsuty i później zepsuje nam całe danie. I oczywiście pieprz czarny, świeżo zmielony, żeby było z kopytem. Mięso wkładam do słoików, nie upycham pełno, tylko do tego miejsca, do tego zgięcia, tak żeby mi nie wywaliło podczas gotowania. Łopatkę będę pasteryzował w wodzie, wlewam wodę do wysokości tego zgięcia i od momentu zagotowania gotuję przez dwie godziny, tak żeby mięso w miarę doszło, żeby było miękkie, żeby się nie popsuło, żeby nie było surowe. Do słoików, do mięsa nie dodaję żadnej wody, żadnego tłuszczu, oleju, tylko porządnie upycham, wybijając nadmiar powietrza. Przypomnę, tak do tej wysokości, do tego rantu. Gwint słoika wycieram dokładnie ręcznikiem papierowym, żeby był suchutki. Są szkoły, gdzie twierdzą, że dobrze jest posmarować jakimś tłuszczem, olejem. Nie wiem, ja tego nie praktykowałem, więc nie mówię, że nie. Ja wy- wycieram do sucha. A ty jak robisz? Smarujesz czy nie? Napisz mi w komentarzu. Nakładam wieczko i dokręcam w miarę mocno, nie na maksa. Sprawdzam przy okazji, czy wieczko nie puszcza. Ok, wiadomo, że wieczko nie nadaje się.
Szykuję garnek, ściereczka bawełniana, woda na trzy czwarte wysokości słoika i od momentu zagotowania gotuję przez dwie godziny. Zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Domowa pasteryzacja. W garnku woda trzy czwarte słoika. Gotuję powolutku na małym ogniu. Wyciągam gorące słoiki z piękną łopatką i dokręcam na maksa. Odwracam i zostawiam do całkowitego ostygnięcia. Czyż to nie wygląda pięknie? Mięso zapasteryzowane w sosie własnym. Proszę bardzo, tak wygląda łopatka w słoiku, w sosie własnym.